KoronaStory ciąg dalszy. Moi drodzy, wraz z przybliżaniem się do zwycięstwa nad tą straszliwą epidemią, yy, walka z koronawirusem zaostrza się. Rząd postanowił rozszerzyć swoje działania i postanowił testować również zwierzęta. Na początek przetestowano jedną z ferm norek. Tam były cztery wyniki pozytywne. Właściciel fermy dostał ultimatum, że albo sam wybije swoje wszystkie norki i dostanie za to nagrodę, albo jutro przyjdą służby weterynaryjne i te norki wybiją za niego. A w takim przypadku właściciel zostałby bez norek, bez biznesu, z kredytami. O, i to rząd potrafi robić bardzo dobrze. Natomiast powstaje pytanie, czy nie warto byłoby też przetestować świń, krów czy kurczaków? A też przydałyby się badania przesiewowe wśród zwierząt leśnych. Dzików, zaje- zająców czy saren. No i tutaj w końcu zrozumiałem, po co były zamknięte lasy na wiosnę. No bo tam przecież można było wziąć grzybka, na którego wcześniej nakichał dzik i tego wirusa przynieść do domu. Wszystko, co robi rząd, spokojnie, to tylko tak głupio brzmi, wszystko, co robi rząd, e, ma solidne podstawy naukowe. E, jak powiedział człowiek cyborg, pan minister Adam Niedzielski, e, podejmują decyzję na przykład o zamknięciu restauracji na podstawie artykułu w czasopiśmie popularno-naukowym Nature. I to zdarzyło się naprawdę. Pozdrawiam.